Zapraszam Cię, drogi Szymonie, abyś zajął swoje miejsce.
Zajmuję je, więc...
Witamy w kolejnym wydaniu Wiadomości Młodej Generacji. Dziś mamy 16 września 2011 roku. Jest z nami Szymon Pietrzak.
I Antek Śledziewski.
Dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Cacy.
Tacy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości powiemy.
Czym jest młoda generacja? Kto może być w młodej generacji oraz dlaczego nie może zabraknąć się na tych spotkaniach?
To dobrze. Czym jest młoda generacja? Młoda generacja są to młodzi ludzie, którzy kochają Boga, którzy kochają ludzi i którzy chcą żyć w taki sposób, aby Bogu się podobać. Ale kto może być w młodej generacji?
Otóż w młodej generacji może być każdy gimnazjalista bądź licealista, który pragnie poznać nowych ludzi, doświadczyć nowych wrażeń, a także posłuchać dobrej muzyki.
Dokładnie. <laughs> A w tym pomogą Wam spotkania młodej generacji, które odbywają się w każdą sobotę o godzinie 17 w kawiarni przy ulicy Puławskiej 114.
Wszystko, co musisz zrobić, to targnąć się. <laughs>
Dobrze, jeżeli wszystko, co musisz zrobić, to targnąć się tutaj. <laughs>
Zapraszamy! Byli z wami
Szymon Pietrzak i
Antoni Śledziewski.
pozdrawiamy i do zobaczenia za tydzień.
<laughs> Jak Sims!
<laughs> Simsy.
Dobrze!